Nie. Yy, tak więc, witam was w kolejnym odcinku mojego let's playa z Gothica trzy. Mam małe problemy z F P S-ami, gdyż w bardzo szybkim stopniu spadają. Raz jest trzydzieści, a raz może być pięć. Nie wiem, czym to jest spo-, spowodowane. No ale cóż, postaram się jakoś normalnie grać przy tym problemie, że tak powiem.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Planuję się teraz udać do Okary. I za, y, więc, a wracając do tych F P S-ów, to może ścinać Gothica. Choć jak w poprzednich let's playach oglądałem, to bardzo mało go cięło. Naprawdę, według mnie. Nie wiem, jak będzie wasza ocena, ale naprawdę te F P S-y bardzo mi ścinają. Co to za orkiestr? Co mi...
Nie chcemy tu awantur, jasne?
Co tu robi jakiś zwiadowca?
Schowaj broń.
Zabić go.
Przestań! Kazałeś natychmiast!
Co tu robi jakiś zwiadowca? Matko. O właśnie, ciebie poprosimy. Montera jest wolna.
Mo...
Dziękuję, przyjacielu.
No.
<clears throat> Aha, czyli nie chcę, żebym cię zaprowadził do Mon-, do Okary.
Za ciężkie.
Nie, to nie, łaski bez. Hmm, teraz gdzie by tu się udać? Do Trelis byśmy się musieli udać. Ale to nam troszkę jednak zejdzie czasu. No i proszę, znowu dziewięć F P S-ów. trzynaście, trzydzieści. No teraz ładnie się utrzymuje na trzydziestu i nie zacina, widzicie? No teraz znowu spada. Wiecie co? Zrobię mały mm, porządek, że tak powiem, w moim, moim tutaj ekwipunku. Eee, dobrze, te miksturki sobie tutaj dam. I tą miksturkę, nie, tą miksturkę tutaj. I tą miksturkę tutaj. A mój komputer bardzo głośno chodzi, z tego co teraz słyszę. No i znowu spadają F P S-y, proszę, siedemnaście.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Naprawdę nie wiem, co jest spowodowane taką ilością F P S-ów, ale raz się żyje, w końcu gramy tak jak leci i nie przejmujemy się jakimiś F P S-ami.
W sumie, no jak widzicie, zmniejszyłem grafikę, więc odświeżanie... O, proszę, sześć F P S ów, no to już bez przesady. No właśnie. Zmniejszyłem trochę F P S-y, no i no wiecie. Znaczy, yy, co ja mówię, F P S. Boże. W tamtą stronę Strelis? Tak, w tamtą. Zmniejszyłem grafikę, no i jak widać odświeżanie jest yy, gorsze, ale za to rozdzielczość na maksa, więc wiecie. Jeden plusik. I resztę na średnie walnąłem wszystko. A tam i, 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 y, jakoś shadera zmniejszyłem, że tak powiem. Już wiem, gdzie jest teleport do Trelis. Tylko muszę zapamiętać, że obok posążku Beliara, w południowej bramie chyba. Pozbieram roślinki, bo po ostatnim, że tak powiem, no bitwie jestem dość nieźle uszkodzony. Znaczy, uszkodzony. Po prostu bardzo dużo życia straciłem. Dobrze, idę dobrze, wprost na Trelis. Też odczuwam różnicę w cięciu się, jeśli chodzi o Gothica. Teraz znowu spadają F P S-y. No i proszę. Nawet dziesięciu teraz nie ma. Co my tutaj mam? Zapiszę grę. O, jen, naprawdę wkurzają mnie. Ciągle się powtarzam o tych F P S-ach. Ja nie wiem, co ja robię. No cóż, ale... Trzeba, mówi się trudno i żyje się dalej. Czyli biegniemy do przodu. Ktoś tu będzie? Jakiś nieznany gość? A, mój tajny skrót. <laughs> Znaczy tajny to on nie jest. A, zębacze, czyli... No, kamszun do mnie. Teraz to tam taki zębacz, co ty masz w ogóle? Mięso. Muszę się nauczyć obdzierania ze skóry, bo potem będę miał questa w Okarze bodajże. A, teraz włączyłem stoper. Pamiętam, że tu też jakiegoś questa miałem, albo i nie. Nie wiem już teraz. Steve. Do ciebie było? Nie, buntownik, buntownik. No cóż, wejdziemy do tej dziury. Szals. Buntownik, buntownik, buntownik.
Prześpię się, jak już tu jestem. Zaznaczam swój teren. Oczywiście nie tak jak psy robią, tylko no inaczej. Dobra, idziemy do... Pozbieramy te rosy poranne.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Za ciężkie.
Z nim już gadałem. Same kupiery. Jakaś brzytwy tam widziałem bodajże. <clears throat> O, ta chrupka moja. No tak, schodzimy. Oj, naprawdę, jak coś z tymi F P S-ami albo jest większa, albo ja już nie wiem. Więc stawiłem na trzydzieści. No to myślę, że powinno być dobrze. Pootwieram te kufry. Ale się jasno nagle zrobiło. Jakaś farma. Trellis to tam. Co to było? W skrzyni obok posążku Beliara. No tu jest jedyny kufer. Tak jest, teleport do Trellis. O, widać, że mój kolega się nie pomylił. Torus. Nie. Idę.
Zamiast gadać powinniśmy pić. Twój honor, twoja decyzja.
Sprzedam te, te, te. No Konrad, jak ja się dawno nie widziałem.
Tak jakby mało nam było morza.
No to tylko tego potrzebuję.
Ręka, która karmi, pięść.
Te swoje towary. Ile masz golda?
Zawsze to powtarzasz.
Ale żem trafił.
To wulkana, więc tak być musi.
Prawie.
Mory to same kłopoty.
Dobra, tam już nie będę.
Dobra, jeszcze tylko dwa tysiące. dwa tysiące potrzebuję.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Porozmawiamy później, Mora.
Mory same sobie zawiniły.
Eee, Milok, pokaż mi swoje towary. dwa tysiące jeden tysiąc. No.
Zamknij jadaczkę.
Mory same sobie zawiniły.
Nie, nie, nie.
Wolałbym raczej jakiś porządek.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Ręka, która je karmi, pięść, która...
czterysta siedem.
Musimy to przemyśleć.
Dobra, handel.
Mory nie mają honoru, tak to już jest.
Zamiast gadać powinniśmy pić.
I to miało mi zaimponować?
Coraz więcej naszych... Jeśli to się nie skończy, będziemy musieli zabić wszystkich.
Zamiast gadać powinniśmy pić.
Co próbujesz powiedzieć?
Sam sobie odpowiem.
Zamknij jadaczkę.
Tak, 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 Wak, wiem co masz na myśli, oczywiście.
Zamiast gadać powinniśmy
Lepiej się nie
Musimy
pić.
wtrącać.
Tam byś najchętniej wszystko zwalił.
uderzyć tam.
No to na co czekasz?
Rano wszystko wygląda inaczej.
Ale naprawdę, no nie masz żadnych...
Musimy uderzyć
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Żadnej kasiory. <clears throat>
To miało mi zaimponować.
Musimy to przemyśleć.
Mogę jedynie mieć nadzieję.
Potrzebuję naprawdę tylko kilku. Aj, ten się zawalił. Dobrze, to jest ten lek. Tak, ten lek. Gdzie ja widziałem tego farmera? Czy tutaj był? No dobra, tu jest. Obyś miał towary, proszę, obyś miał towary. Tak, tak. Pokaż mi swoje towary, jest. Ej, jest, ale fuks. Jest.
Fuks to przy mnie mało. <clears throat> Znowu pewnie mi miejsca na dysku zabraknie. Ale ja krążę bez sensu. <clears throat> Wyrobię się w piętnaście minut, jeszcze mam dwie minuty. No ja to zanim dojdę, no o, jak nie będzie tych F P S, nie, nie będą F P S spadać. Dobra, dam te pięćdziesiąt tysięcy mu.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Temu, temu, o właśnie temu. Do twoje pięćdziesiąt tysięcy.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Kto by pomyślał? Daj mi je szybko, zanim ktoś...
Co z boskim
Eee, dobra, tylko nie mów nikomu.
Zamknij jadaczkę.
Mory to same kłopoty.
Zamiast gadać powinniśmy pić.
O Boże.
Mory to same kłopoty. Wybijmy ich. Mory to same kłopoty.
Pominę tego questa z tym Milokiem.
Zamknij jadaczkę.
Wtedy wybór jest jasny.
Ale to w następnym odcinku, na razie.